Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i dzisiaj zrecenzuję dla Was radziecki czołg lekki T-50, który jest na czwartym tierze. Jest to jak najbardziej czołg lekki bardzo unikatowy, ponieważ o ile może go rzucić na siódme tiery, wówczas gramy jak klasyczny czołg lekki zwiadowca, ale może również go rzucić na topkę, czyli na same czwarte tiery. I wówczas możemy nim grać jak klasycznym czołgiem średnim, wykorzystując niesamowitą mobilność i w sumie nawet nie najgorszy pancerz jak na czołg lekki. No ale oczywiście zaczniemy od statystyk. Ten film oczywiście będzie podzielony na dwie części. W pierwszym opiszę głównie statystyki tego pojazdu, w drugim pokażę już, jak te statystyki mają się w bitwie. No dobrze, zacznijmy od punktów wytrzymałości 360. No oczywiście to jest czołg lekki, no tutaj rewelacji nie ma się co spodziewać. Jeśli chodzi o szybkość maksymalną, to mamy tutaj 52 km na godzinę prędkości maksymalnej. Jak najbardziej świetna sprawa, no czołg lekki, więc wiadomo, mobilność to jest jego największa zaleta. Myślę, że w zupełności wystarcza ta mobilność. Jeśli chodzi o opancerzenie, 37 mm pancerza z przodu. To jest dosyć dobry pancerz, jeśli spojrzymy na to w ten sposób, że on jest bardzo ładny, wygląda mniej więcej jak taki mały T-34. Bardzo ładnie wyprofilowany pancerz, pochylona praktycznie cała przednia płyta pod dosyć dobrym kątem, więc wiadomo, no to nie jest wybitny pancerz, ale jeśli skontujemy i rzuci nas faktycznie na te czwarte tiery, to jesteśmy w stanie naprawdę dużo odbić, zwłaszcza takich pojazdów, które mają jakieś mało kalibrowe działa, czy tam jakieś, wiecie, typu CKM, tak? Coś w tym stylu, czyli takie działa, które powiedzmy 20 mm, które strzelają bardzo szybko, wręcz jak karabin maszynowy. Jeśli chodzi o pancerz wieży, tutaj też 37 mm z przodu, no to też jak najbardziej na tym samym poziomie. Jeśli chodzi o stosunek mocy silnika do wagi, to 21 koni mechanicznych na tonę. To jest naprawdę świetny, świetny współczynnik, pozwala to na błyskawiczne przyspieszanie. Jeśli chodzi o prędkość obrotu, 48 stopni na sekundę, to też fenomenalnie.
Jeśli chodzi o opór gruntu, jaki stawia, to jest to naprawdę minimalna wartość. Jak najbardziej. Jest to czołg lekki, więc on nie stawia jakiegoś dużego oporu. Jeśli chodzi o no, średnio grząski teren, no to tutaj praktycznie współczynnik 1,1, czyli taki sam jak na, powiedzmy, asfalcie, tak? <laughs> Więc to jest naprawdę pozytywnie. Co my tutaj dalej mamy? No, 330 metrów zasięgu widzenia to nie jest dużo, ale no cóż, przede wszystkim polecamy zamontowanie lornetki, no bo jeśli gramy jako scout, no to wówczas możemy grać jako taki klasyczny pasywny scout, czyli gdzieś tam w krzakach odpalić sobie lornetkę i zapomnieć o strzelaniu w ogóle i po prostu tylko wyświecać przeciwników. Jeśli chodzi o działo, no to tutaj mamy w sumie dwa topowe działa. Gdzie to jest? Aha, tutaj jest te 45 mm, które ja zdecydowanie preferuję. No i jest jeszcze automatyczna 37, czyli taki właśnie CKM, jak mówiłem przed chwilą, czyli po prostu coś, co strzela jak karabin maszynowy. No i nie mam za bardzo, powiedzmy, mam mieszane uczucia co do tamtych mniejszych kalibrów, więc ja używam tutaj tej 70, nie, 45. No i ma ona tak, 55 obrażeń na pocisku przeciwpancernym. Jeśli chodzi o penetrację, to jest 75 właśnie na zwykłym przeciwpancernym, 110 na APCR-ze, czyli podkalibrowym. To jest amunicja oczywiście za golda, no ale wydaje mi się, że nie jest to, powiedzmy, konieczne. To nie jest zbyt duży profit, że kiedy przerzucamy się na golda, ale no wydaje mi się, że powiedzmy na czwartym tierze ta amunicja jest zbyt tania, te zarobki na bitwę są zbyt małe, żeby używać amunicji, która zresztą no ile tutaj kosztuje, gdzieś to na pewno będzie napisane. Albo i nie będzie. Aha, no tak, no niestety jest napisane tylko w goldzie, 3 golda za jeden pocisk, ale myślę, że to jest ze 2000 srebra, czyli z 2000 kredytów za jeden pocisk, który normalnie APEK kosztuje 35, więc no to jest naprawdę ogromna różnica. A tam zyskujemy te 35 ekstra penetracji, więc to jest średni interes. Co tutaj mamy? Damage na minutę, całkiem spoko. Reload time 2,1 sekundy, no co daje nam naprawdę, no spamimy ogniem, fantastyczna sprawa. Kiedy wyjeżdżamy u kogoś na plecy, to naprawdę możemy zrobić niezły pasztet, <laughs> zanim on się w ogóle obróci. Więc dobra sprawa. Celność 0,35, 0,34 oczywiście. To jest też bardzo dobra celność, chociaż przy takiej szybkostrzelności Na powiedzmy dalszym dystansie, no nie jesteśmy w stanie skorzystać z tej szybkostrzelności, bo po prostu celownik nam się nie zdąży skupiać tak szybko, bo strzelamy po prostu zbyt często i ta celność jest w bliskim dystansie znacznie, znacznie gorsza przez to. Ale oczywiście możemy też czekać, aż ten celownik skupi się do końca i 0,34 to już jak najbardziej pozwala nam to na walkę w każdym dystansie. Jeśli chodzi o depresję i elewację działa, to minus 7 stopni, czyli opuszczanie działa w dół, 25 w górę. Też jak najbardziej spoko. 150 nabojów możemy zabrać na bitwę. To jest, myślę, że w zupełności wystarczające. Nie wiem, czy kiedykolwiek udało mi się wystrzelać połowę tego, więc spoko. Kamuflaż, no to tutaj fenomenalna sprawa, no ale to jest czołg lekki, no tutaj trzeba się z tym liczyć. 20% w ruchu i kiedy w spoczynku, tak? Więc to jest po prostu fenomenalna sprawa. Czołg stworzony do chowania się. No jeśli chodzi o kamuflaż, w momencie kiedy strzela, no to już jest 5,5%, ale to i tak jest świetny, świetny współczynnik. Zresztą przy tak niskim kalibrze to jest jak najbardziej normalne. Tak więc to już by było na tyle, jeśli chodzi o mój opis, że tak powiem, z tych merytorycznych rzeczy, czyli statystyk. A teraz przejdziemy do bitwy. Ok, witam już w bitwie. To jest nasze T-50 w swojej pełnej klasie. Jak widać, prezentuje się on całkiem imponująco jak na czołg lekki. W tej chwili tak się mu przypatruję. Moje porównanie do T-34 widać nie było bezzasadne, bo jest to taka miniaturowa wersja T-34. No dobrze, co my tutaj mamy za przeciwników? I tak jak mówiłem, rzuciło nas na topkę. Mapa linia Zygfryda, więc w połowie miastowa. Tutaj nie miałem za bardzo pomysłu. Gdyby rzuciło mnie powiedzmy na siódme tiery, no to pojechałbym na zielone bez wątpliwości. No ale że tutaj rzuciło mnie na topkę. Jeszcze przeciwnicy, no tutaj ich statystyki świadczą o tym, że no to są czwarte tiery, więc powiedzmy tutaj skillem nie grzeszą raczej. A więc o, proszę bardzo, mamy już pierwszego delikwenta w LTP. Trzeci tier. No już dostał pierwszy, drugi strzał. My z kolei odbiliśmy, przynajmniej jeden. To był chyba strzał w gąsienicę. No i proszę, no i widać to, o czym mówiłem, o pancerzu. To był trzeci tier, który miał spore problemy z przebiciem nas od przodu. Teraz, no, przy poprzednim wyjeździe miałem troszkę problemów. Mogłem skontować bardziej ten pancerz, wtedy myślę, że żaden z tych pocisków by nie wszedł.
No cóż, tutaj Hetzer, no oczywiście Hetzer to jest najtwardszy z czwartych tierów, więc naprawdę, no nie dość, że najtwardszy, to jeszcze dysponuje naprawdę imponującym działem, więc no trzeba na niego uważać. Teraz Crusader, myślę, że to będzie znacznie lepszy przeciwnik dla mnie. No i dostał już raz. I za chwilę powinien dostać jeszcze drugi i kolega w japońskim czołgu go wykończył, więc na razie ta flanka całkowicie opanowana. No i kolejny przeciwnik, jak widać, nadjeżdżają tylko i wyłącznie czołgi lekkie na razie, co jest dobrą wiadomością, bo penetracji nie mam za dużo. No proszę, kolejny strzał zablokowany przez pancerz, tudzież gąsienicę. Ale to tak czy siak za sprawą dosyć dobrego kątowania. No przed chwilą pewnie zauważyliście to, co mówiłem o specyfikacjach tego działa, czyli szybkostrzelność to jest zdecydowanie 2 sekundy z kawałkiem. Tutaj nawet nie mam jeszcze załogi wyszkolonej na 100% i raczej nigdy nie będę miał, bo już sprzedałem ten czołg, więc no to jest 2 z kawałkiem, no ale tak czy siak bardzo szybkie. Teraz strzał. No właśnie to, o czym też wspominałem. Tracimy na szybkostrzelności przez ten wolny czas skupiania i w walce na dłuższy dystans nie jesteśmy w stanie wykorzystać w pełni tej szybkostrzelności. Tutaj T-50. No na razie myślę, że te krzaki dają mi jak najbardziej tutaj dobrą ochronę, więc nie powinien mnie widzieć. Okej, no i już wyjechał. Możemy zaczynać strzelanie. No ten drugi strzał strasznie lamerski. Tymczasem Hetzer wyjeżdża i w dolną płytę klepnąłem raz, bo stwierdziłem, że nie ma co ryzykować, bo Hetzer może mieć działo kalibru 105 mm i zdjąć mnie na strzała dosłownie. T-50, o widzieliście, miał też działo 37 mm, bo bardzo dużą szybkostrzelnością się, no tutaj na auto-aimie próbowałem, ale nie ma co z tym Hetzerem tutaj ryzykować. O, T-50 w tej chwili skupił się na moim koledze, więc ja wyjeżdżam i po prostu tylko trzymam lewy przycisk myszy. No i cóż, jak na razie bez fraga, chociaż już 500 damage'a zrobionego. Dużo, dużo na razie strzelałem, mało wykańczałem przeciwników. <clears throat> No cóż, spróbujemy jakoś tego Hetzera tutaj dobić, ale na szczęście nasz FCM zrobił to za nas. No i 8 do 12, najgroźniejszy przeciwnik, tylko tego Hetzera się bałem, bo wiedziałem, że od przodu będę miał duże problemy z tym, żeby go przebić. Chyba że faktycznie w dolną płytę, no udało mi się tam jeden strzał trafić, no ale też trzeba mieć czas, żeby przymierzyć w tą dolną płytę, więc to jest problem. AMX 38 tutaj widać dostaje już od kogoś baty, ten kolega z drużyny po mojej lewej, więc ktoś tutaj na pewno jest. No i trzeba skupić się na obronie bazy. No i jedzie medium.
M2, no tutaj trzeci tier, jak najbardziej bez większych problemów. On mnie chyba nawet nie widzi jeszcze przez te krzaki. No teraz już na pewno mnie widzi, bo strzela do mnie. Podobnie jak ten Valentine. Strzał na ślepo w Valentina, no i gdzieś tam się skitrał. No ale jak widzicie, bardzo sprawnie sobie z nimi tutaj poradziliśmy. No już jest 10 do 12, a nieco wygodniejsza sytuacja, tym bardziej, że są dwie artylerie, więc w sumie tak zostało 3 na 4. Nie, przepraszam, 3 na 3. Plus to, że oni mają jeszcze dwie artylerie. Okej. No i jest Valentine. Bardzo skutecznie się schował. No i niestety trafił aż dwa razy, no ale pociskami podkalibrowymi, czyli za golda, <laughs> co jest dla mnie dosyć śmieszne. No ale sam fakt, że był zmuszony użyć tych goldowych pocisków, świadczy o tym, że T-50 ma jakiś tam pancerz. Teraz Su-76, no to nie miało prawa wejść. Co prawda to jest trzeci tier, ale myślę, że w obudowę działa nie byłbym w stanie go przebić działem tego kalibru. No cóż, zrobiło się 11-12. Ja jeszcze mam ponad połowę życia tej T-46. Tutaj odrobinkę go widać. <laughs> Nie wiem, czy on myśli, że <clears throat> ja go nie widzę. W każdym bądź razie, no nie, i teraz już na pewno mnie zauważył. No i zobaczcie, co ja tutaj będę robić. Strzelam w niego i jednocześnie staram się przykleić do tej takiej ściany. No genialna szybkostrzelność. Pozwala mi na po prostu zdjęcie go błyskawicznie. O, widzicie, w tej chwili cały czas starałem się być blisko tej ściany, mieć ją z lewej strony ze względu na artylerię, bo no, trzeba naprawdę mieć oczy z tyłu głowy i myśleć o tym, że artyleria też patrzy na ciebie <laughs> i być na to przygotowanym. Oczywiście zniknąłem już, w tej chwili jestem niewidoczny, więc wyjeżdżam bez krępacji, że tak powiem. No i gdzieś tutaj trzeba to SU znaleźć, bo no nie powinno być daleko. Ostatnio widziano go właśnie tutaj w tym miejscu na mapie. Ten T-46 strzelił <clears throat> mi tylko raz, no i proszę bardzo, artyleria. Tutaj skupiamy sobie spokojnie. Pierwszy strzał i następny już. Z takiego bliskiego dystansu działo jest naprawdę fenomenalnie szybkostrzelne, bo tu skupianie działa wówczas nie jest takim problemem. No i zostało te SU, które jest na strzała. No i druga artyleria. No proszę bardzo, SU wykryte w mieście. No nie wiem, czy to najlepszy pomysł ze strony tego gracza, no ale w sumie trzecim tierem, co on by tam mógł, cokolwiek by nie zrobił, raczej by przegrali. No i myślę, że wyjadę, nie wiem, w którą stronę jest obrócony, ale podejrzewam, że wyjadę na jego plecy. No i tak też właśnie jest. Bez problemu dobity. Wykorzystanie szybkości to jest To jest naprawdę kluczowa kwestia w graniu T-50. Jak najbardziej, no. Jeśli chodzi o, powiedzmy, granie nim na siódmych czy szóstych tierach, no to gramy jak scout. Klasycznie po prostu staramy się czy pasywny scouting, czy po prostu jeździć i starać się wymijać pociski. No. Ok, teraz jak widzicie, wynik 14-12, została tylko artyleria. 4 bodajże minuty do końca, nie wiem, nie widzę, bo akurat licznik FPS-ów z Frapsa, czyli programu, którym nagrywam, mi zasłania, ale mamy jeszcze mnóstwo czasu, więc postanowiłem się przejechać, poszukać tej artylerii. Tutaj chyba nawet oddam strzał jeden. O właśnie, tylko dlatego, żeby dać się wykryć, bo w momencie, kiedy strzelam, mój współczynnik kamuflażu spada i wówczas liczyłem na to, że artyleria wówczas, gdyby mnie zauważyła, odpowiedziałaby ogniem, co raczej skończyłoby się, no nie trafiłaby te 50 na pełnej prędkości raczej, więc po prostu chciałem dać się wykryć, ale okazało się, że jej tam nie ma, bo tak bym ją wykrył, więc na pewno najprawdopodobniej gdzieś tutaj będzie. Ten AMX chyba spadł z jakiejś skarpy, bo dostał tam 30 coś z damage'a. <laughs> To raczej nie był strzał przeciwnika. No tutaj raczej artylerie chowają się na tej linii K na mapie, więc no chyba, że gdzieś oczywiście sobie pojadą, nie? No to trzeba ich niestety troszkę dłużej szukać, ale T-50 jest w miarę mobilna, więc myślę, że to jest kwestia czasu. No i jest Su-5. Nie wiem, czy nawet zdąży oddać jakiś strzał rozpaczy, chyba nie, 1, 2, no zdążył. I na jednym HP-ku wykończony, ale myślę, że możemy spauzować i przejść już do mniej więcej podsumowania. T-50, no jak widać w przednią płytę ktoś mi się tam przebił, ale odbiliśmy sporo tych pocisków. O, chociażby tutaj jeden rykoszet widoczny, tutaj drugi. <clears throat> Tak więc w momencie, kiedy rzucę nas na czwarte tiery, nawet posiada pancerz, więc naprawdę polecam ten czołg ze względu na swoją uniwersalność. Świetny czołg lekki do skautowania, ale równie dobrze może dawać dużo przyjemności z grania, kiedy rzuci nas na czwarte tier i możemy grać jak rasowy met, jako rasowy pojazd wsparcia, bo działo ma naprawdę, naprawdę zacne. No, tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i do usłyszenia w kolejnych.